Witajcie wszyscy. Dzisiaj chciałbym wam pokazać mój pokój, gdzie na razie urzęduję. Jest to właściwie duży pokój w moim <laughs> mieszkaniu, ale no nie mam póki co gdzie tego wszystkiego dać, więc na razie tak jest. Później będzie inaczej. Zaczniemy. Tu jest telewizor L G, którego głównie ogląda moja żona. No i ogólnie rodzina czasami. Tu mam fajny barek, w którym jakieś tam alkohole są. Ja osobiście nie piję, bo mi nie wolno, lekarz zabronił. Ale jest to taka lodóweczka, która trzyma temperaturę mniej więcej dziesięć dwanaście stopni, więc trzeba nawet wodę mineralną czy jakąś Coca-Colę schłodzić, to też bardzo fajna sprawa. Tu będzie stał niedługo stolik i na nim będzie prawdopodobnie Amiga, a ten barek pójdzie tutaj. Tutaj mam <laughs> radio Antyk, o którym zrobię filmik niedługo, taki dłuższy troszeczkę, bo chcę je opisać, pokazać wewnątrz i, no i w ogóle co tutaj, po co ono tu jest. Tu jest mój komputer Core i siedem. Klawiaturę mam tu pod monitorem, myszkę. Tutaj stoi telewizor kolejny i moja Amiga. Tam jest mój sławetny joystick skonstruowany przeze mnie z chlebaka. Dyskietki. Tutaj mam fotel Ome-, G T Omega Racing, tak się on nazywa. Bardzo fajny fotel. Trzy już chyba połamałem, wreszcie jeden, który naprawdę się zachowuje świetnie, jest przede wszystkim wytrzymały bardzo. I tak tutaj w tej takiej ciasnotce w sumie sobie urzęduję. I to taki króciutki film pokazowy. Dzięki wszystkim.